Szczęść Boże! Witam Was bardzo serdecznie w ten wakacyjny, słoneczny dzień. Dzisiaj tutaj z polskich Tatr, z polskich gór, bo już za kilka godzin zaczynam w Zakopanem u ojców jezuitów rekolekcje ignacjańskie. To są takie rekolekcje w ciszy oparte na rozważaniu Pisma Świętego. Moi drodzy, dzisiaj chciałbym powiedzieć Wam chwileczkę o modlitwie Pismem Świętym. E, najpierw, zanim zacznę o Piśmie Świętym, to chciałbym Wam powiedzieć kilka słów o miejscu, z którego nagrywam. Jest to Polana Chochołowska i tutaj jest taka fajna kapliczka. E, kapliczka, czy takie miejsce e, poświęcone Panu Bogu. E, w tym naszym zabieganiu, w tym naszym takim turystycznym życiu e, możemy zajść z Polany Chochołowskiej troszeczkę w górę i jest właśnie taka piękna, góralska, stara kapliczka na chwilę modlitwy. I właśnie taką chwilą modlitwy, takim miejscem oderwania od takiej naszej codzienności, od takiego naszego zgiełku codziennego może być chwila poświęcona na lekturę Pisma Świętego. I tego Wam właśnie, do tego Was zachęcam, abyście od czasu do czasu usiedli sobie, wzięli Pismo Święte do rąk, czy chociażby w telefon i w swoim telefonie jest taka fajna aplikacja Pismo Święte. Możemy właśnie, telefon mamy zawsze przy sobie, więc możemy sobie usiąść i poczytać Pismo Święte. Ja za chwilę, tutaj widzicie ławeczki, miejsce Pana Boga, ja za chwilę po tym filmiku usiądę sobie i rozważę fragment Pisma Świętego. Ale dlaczego my powinniśmy modlić się Pismem Świętym? Dlatego, że poprzez Pismo Święte Bóg do nas mówi. Bóg nas uczy. Bardzo często spotykam się z takim zdaniem, że Bóg jest głuchy, Bóg do nas nie mówi, Bóg nic nam nie odpowiada, my się tak modlimy. Uwaga, uwaga! Bóg codziennie do nas kieruje Słowo Boże. Tylko czy my chcemy Go posłuchać? Też spotykam czasami ludzi, którzy mówią, dobrze, proszę księdza, ja mógłbym czytać Pismo Święte, ja mogę codziennie e, sobie przeczytać Ewangelię, czytania, które są na każdy dzień, ale jak ja przeczytam i nic nie rozumiem. Jak modlić się Pismem Świętym? Z pewnością szkół modlitwy Pismem Świętym jest wiele. Ja chcę Wam powiedzieć taką moją najbardziej ulubioną, e, którą też e, zapożyczyłem z rekolekcji ignacjańskich, jaka ignacjańska metoda modlitwy Pismem Świętym. Otóż najpierw czytam konkretny fragment Pisma Świętego i wyobrażam sobie tamtą sytuację, którą Jezus nam opisuje w Piśmie Świętym. Wyobrażam sobie Jezusa, wyobrażam sobie apostołów, wyobrażam sobie ludzi, sytuację. W mojej wyobraźni tworzę taki obraz. Później staram się przenieść ten obraz na e, współczesny e, czas, jak to byłoby we współczesnym świecie. Potem pytam się, Panie Boże, a co Ty chcesz mi przez to powiedzieć? Co chcesz mnie tą sytuacją nauczyć? Czego Ty tamtą sytuacją uczyłeś tamtych ludzi? Bo przecież i dziś uczysz mnie tego samego. I właśnie rozważając, staram się właśnie znaleźć, co Bóg chciał powiedzieć tamtym ludziom dwa tysiące lat temu, czy tak w Starym Testamencie wiele lat temu. I to samo chcę powiedzieć nam dziś, dlatego że, moi drodzy, Pismo Święte jest aktualne. To nie znaczy, że Pismo Święte mówiło o różnych rzeczach wiele tysięcy lat temu, a dzisiaj już nas nie obowiązuje. Obowiązuje tak samo, tylko trzeba sięgnąć i zacząć go czytać. Moi drodzy, życzę Wam pięknego wakacyjnego urlopu. Ja za moment Was pobłogosławię, odwrócę się i tam właśnie w stronę kapliczki, w stronę właśnie znaku obecności Pana Boga w naszym życiu będę rozważał dzisiejszą Ewangelię, dzisiejsze Słowo Boże. Niech Wam Bóg błogosławi. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.